Cześć, witajcie. Jeżeli interesuje Was temat obniżenia temperatury spalin, to zapraszam do obejrzenia tego filmiku. Pokażę Wam pewien e, przykład. Pewnie wielu z Was spotkało się z problemem zbyt wysokiej temperatury spalin. Właśnie w takich przypadkach, gdzie do zwykłego śmieciucha, takiego kotła jak tu widać w podglądzie, włożyliśmy na przykład palnik na pelet. No i wtedy zauważymy, że ta temperatura spalin bardzo wzrośnie. I tu na moim przykładzie, to jest kocioł żeliwny, poczciwy Viadrus U dwadzieścia dwa, gdzie tak naprawdę on jest przystosowany do odbioru ciepła z żaru głównie. On lubi właśnie koks i odbiera sobie bardzo fajnie ciepełko z żaru. Natomiast odbiór w tym kotle temperatury przepływu spalin już słabiej działa. I co teraz? Jeżeli wstawimy palnik na pelet, gdzie taki palnik na pelet ma dużo większe nadmuchy, okazuje się wtedy, że temperatura spalin bardzo wzrasta. No i tu u mnie po założeniu palnika okazało się, że temperatura spalin przekracza dwieście trzydzieści stopni. To trochę dużo. To było na początku przy takich fabrycznych ustawieniach, przy dużych nadmuchach. Teraz już jest dużo lepiej, ponieważ zjechałem nadmuchy dużo w dół, także ta temperatura się sporo obniżyła. Ale od dłuższego czasu właśnie zastanawiałem się jeszcze nad zamontowaniem półki takiej właśnie z szamotu. Dłuższego czasu tak się zbierałem właśnie, żeby wyłożyć nawet kocioł szamotem, bo niektórzy twierdzą, że to pomaga. Zastanawiałem się nad tym, ponieważ są opinie za i są przeciw. Ja już kiedyś testowałem takie eksperymenty z szamotem, ale to chodziło o zmniejszenie komory spalania. Jest taki też filmik u mnie na kanale. Ale to się sprawdziło, owszem, jak najbardziej. Natomiast co do wyłożenia szamotem komory spalania, zrezygnowałem z tego. W tej chwili założyłem automatykę do, do tego kotła i zależy mi na lepszym sterowaniu. Także na razie wyłożenie ścianek szamotem sobie odpuściłem. Natomiast postanowiliśmy tutaj zrobić eksperyment z półką, tak żeby troszeczkę ograniczyć wylot tych spalin. No i tutaj kolega właśnie podjął się tego wyzwania i próbuje zrobić taką półkę i pokażę Wam, jaka jest różnica w temperaturze spalin po zamontowaniu takiej szybkiej, prowizorycznej półki. No więc zacznijmy od początku. Co potrzebowaliśmy tutaj do tego eksperymentu? No na pewno cegły szamotowe, te połówki, te cieńsze, tak? Trochę szamotu potrzebowaliśmy. Tutaj widzimy, kolega pociął trochę pręta zbrojeniowego, chyba dziesiątka albo dwunastka. I tu jakieś dwa płaskowniki jeszcze, żeby to wzmocnić. Więc powiem Wam, że cały zabieg trwał, nie wiem, z godzinę, może półtora. O, widzicie, w tym miejscu, tutaj po bokach są takie uskoki, takie progi właśnie na ścianach tego wiadrusa. Z jednej i z drugiej strony. My to wykorzystamy po prostu. W pierwszej kolejności wyczyściliśmy troszeczkę to, żeby to lepiej wyglądało. Następnie kolega tutaj przymierzył właśnie, jak to wchodzi na głębokość. Z długości na głębokość nawet nie cięliśmy tych cegieł. Akurat weszły, weszły całe. Oczywiście tak, żeby ten przelot był jakiś. Następnie trzeba było zmierzyć mniej więcej szerokość, tak? Ile tam wchodzi, jakie te pręty, żeby dociąć. Kolega tutaj dociął te pręty tak, żeby one wchodzi, weszły po prostu tutaj na wcisk, tak? Żeby nie pospadało nam to. Kilka sztuk, nie wiem, czy tam cztery, pięć sztuk tych prętów. Tutaj widzimy, tak, jak to wygląda. Taką półkę można to zrobić, nie wiem, z blachy jakiejś grubszej. Też dlaczego nie? Ale my to mieliśmy akurat już cegłę szamotową, to postanowiliśmy to wykorzystać. Jak już mieliśmy podstawę z tego pręta zbrojeniowego, to kolega dał tu jeszcze takie dwie poprzeczki, jakiś płaskownik metalowy, tak żeby po prostu wzmocnić, żeby gdzieś tam nie, nie latało to za bardzo. Aczkolwiek to chyba nawet nie, nie musiało być. Powiązał to jakimś tam drutem, to związał to, żeby to było stabilniejsze. Tutaj widać te cegły szamotowe po bokach. Tutaj musiał ściąć rogi, tak? Bo tam w tych rogach jest takie po prostu półkole jakby, nie? Po prostu pościnał rogi tylko. No i zobaczcie, tutaj weszły chyba trzy całe, trzy całe cegły, chyba trzy całe na pewno weszły, może i kawałek na szerokość. I zobaczcie, tutaj już to wyłożył te, tymi cegłami, założył te cegły i teraz no przydałoby się trochę uszczelnić i do tego właśnie tu wykorzystaliśmy szamot, po prostu uzupełnił te szczeliny między ścianą a cegłami i tu na łączeniach dał po prostu szamot. Tak to wygląda, zobaczcie tutaj w zależności od tego, jaką macie głębokość tego kotła, nie? Tu akurat wyszło tak, że na długość cegła weszła cała na głębokość i tutaj widzicie jest dosyć spory jeszcze przelot. No i zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. No też trzeba zostawić tak, żeby był to jakiś widok na palnik, na płomień od góry, tak? Jak to? I żeby, no też nie można przesadzić, żeby to te, jednak te spaliny miały swobodny przelot. No zobaczymy, czy coś to da. Po zamontowaniu tego nawet nie czekaliśmy, szczerze mówiąc, aż wiąże ten szamot, tylko żeśmy od razu to odpalali. Najwyżej troszeczkę popęka szamot, ale on i tak stwardnieje, i tak nic się z tym nie powinno stać. No i zobaczcie, tu już po odpaleniu mamy podgląd, jak to wychodzi. Półka nie spadła do dzisiaj. Upłynęło chyba ze dwa tygodnie już, jest wszystko ok. Tu może, o, tu może lepiej będzie widać. Zobaczcie, jak to wygląda, widzicie? I ta półka jest tam sobie pod tymi, pod tymi żeberkami tu w Viadrusie. Wygląda to tak prowizorycznie, niezbyt jakoś to skomplikowane. Zobaczymy, czy coś to da jakiś efekt. Za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda na wykresie. No więc dobrze, mamy tutaj wykres właśnie z dwudziestego trzeciego stycznia i zobaczcie proszę, jak to wyglądało. To jest przerwa, gdzie był postój tego kotła, gdzie montowaliśmy to. O, tu widać od dziesiątej trzydzieści siedem do właśnie mhm, dwunastej czterdzieści trzy, no w sumie sprawnie to poszło. I teraz zobaczcie tu proszę, tutaj dobrze to widać, ponieważ to było w tym samym dniu, podobne warunki pogodowe, na tych samych ustawieniach. Celowo nic nie zmieniałem, żeby było widać po prostu, czy jest jakaś różnica. I tu zauważcie proszę, temperatura zewnętrzna, tu na wyłączeniu dwa przecinek trzydzieści siedem, po włączeniu jeden, no i ma, mała, nieduża różnica, tak, zewnętrzna, trochę na plusie. I tu zobaczcie proszę, jak to wygląda. Temperatura spalin tego samego dnia. Tutaj się troszkę wahało, ale oscylowało to głównie wokół stu sześćdziesięciu stopni. Oczywiście dodam, że to nie jest na maksa, bo on potrafi dużo, dużo lepiej, tak jak wspominałem wcześniej. Potrafi nawet przekroczyć dwieście trzydzieści stopni, ale tu ma ograniczoną moc, mniejsze nadmuchy i tak dalej, tak? Także w tej temperaturze tak to ostatnio pracował, właśnie do stu sześćdziesięciu, maks sto siedemdziesiąt. Tak go troszeczkę tam ograniczyłem. Czyli możemy tu założyć, że pracował w okolicy stu sześćdziesięciu stopni temperatury spalin. I teraz zobaczmy, tutaj została zamontowana właśnie ta półka, którą widzieliście przed chwilą. I zobaczcie proszę, co się dzieje po ponownym włączeniu kotła. Widzicie już tą różnicę? Tu zobaczmy najwyższy moment. sto trzydzieści stopni, a sto sześćdziesiąt cztery stopnie. Na tych samych ustawieniach, przy bardzo podobnych warunkach atmosferycznych, zobaczcie, jedna zwykła, prowizoryczna półka. Zobaczcie, trzydzieści stopni różnicy. To jest dużo. I teraz pomyślcie, można by zamontować nawet dwie takie półki, dlaczego nie? Ale ja już nie będę szedł dalej w tym kierunku, ponieważ ja nie mam wkładu do komina i ja też nie chcę przeginać, żeby po prostu ta temperatura spalin nie była za niska. Gdybym zamontował drugą półkę, dwie takie półki, no to śmiało jeszcze można grubo zlecieć z tej temperatury, można to udoskonalić, ale nie chcę przeginać, bo ten mój komin, on już bardzo kiedyś oberwał, bo paliłem gdzieś tam mokrym drewnem i on już oberwał, dlatego ja nie chcę przesadzać. Także w tej chwili mogę powiedzieć, że jestem zadowolony z tego, że to się już obniżyło trzydzieści stopni. Szczerze mówiąc, nawet nie myślałem, że te kilka płytek szamotowych, spodziewałem się, że obniżę, ale nie myślałem, że aż trzydzieści to jest nie, niezły wynik, jak na taki prosty, szybki zabieg. Więc tu mamy, macie taki przykład po prostu, jak to wygląda. Kilka płytek szamotowych i gdzieś z półtora godziny pracy. Jak to powiedział mój kolega, który jest w tym temacie, to dzięki temu, że obniżyliśmy tutaj o trzydzieści gdzieś stopni temperaturę spalin, to sprawność kotła podniosła się o jakieś dwa procent powiedzmy. No już daje do myślenia, prawda? Także piszcie proszę komentarze, co o tym myślicie, piszcie proszę o waszych eksperymentach. Mam nadzieję, że to da wam do, myśl-, do myślenia i, i, i dzięki temu możecie wyciągnąć jakieś wnioski właśnie ze swoich kotłów. Problem właśnie dotyczy zwłaszcza takich typowych śmieciuchów po eksperymentach, gdzie włożyliśmy jakiś palnik i zwiększyły się nadmuchy. Przy paleniu węglem na małych nadmuchach to temperatura, podejrzewam, spalin gdzieś tam była w granicach stówy, bo pamiętam, jak dotykałem rury wydechowej, to mogłem ją dotknąć. Natomiast po założeniu palnika i włączeniu na nastawy fabryczne, duże nadmuchy, to od razu było czuć, że zwiększyła się temperatura wewnętrzna kotłowni. Mówię, o, coś już jest nie tak. Rury tej wydechowej z czopucha nie dało się dotknąć. No i to już dało do myślenia. Dopiero jak kupiłem czujnik temperatury spalin, no to się pokazało, że tam przekracza dwieście trzydzieści. No to mówię ładnie. Ale tak jakoś tak zleciał czas i nie miał kto założyć tej półki. No i dopiero teraz po roku czasu tutaj kolega się podjął. No i zrobiliśmy eksperyment. Dzięki temu powstał filmik. Chciałbym jeszcze dodać, że pierwsze co zrobiłem, jak zobaczyłem taką wysoką temperaturę spalin, no to próbowałem oczywiście zmniejszyć nadmuchy, to jest raz, a drugi sposób to jest to, co tu widzicie, czyli cięgno przymknięcia czopucha, tak? To też sporo daje. Tu w tej chwili gdzieś tam jest przymknięty, gdzieś myślę, gdzieś tak na trzy czwarte spokojnie jest przymknięte. Jak widzieliście po prostu, jak czyściliście kiedyś czopuch tam z tyłu i widzieliście tę klapkę od tego czopucha, to widzieliście, że, że klapka ona ma takie wycięcie, tak? Czyli nawet jak jest całkowicie zamknięte, to ten przepływ spalin będzie. I teraz w zależności od tego, jakie macie te duże nadmuchy, bo czasami jest tak, że nawet w całkowitym zamknięciu czopucha nie będą się cofały te spaliny. Ale to oczywiście trzeba zrobić metodą prób i błędów. Powiem Wam, że u mnie właśnie to też sporo dało i powiem Wam, że po przymknięciu czopucha u mnie temperatura spalin też bardzo dużo się obniżyła. Także też to dużo dało. Pierwsze obniżenie nadmuchów i drugi krok był właśnie przymknięcie czopucha. No i trzeci krok teraz zamontowanie właśnie półki. No i oczywiście też zwiększy się sprawność tego kotła, bo spaliny mają większy opór, tak? Gdzieś tam się muszą przeciskać przez mniejszą szczelinę. No cóż, w tym filmiku byłoby to na tyle. A jeżeli interesują Was takie tematy, typu ogrzewania na przykład, to zapraszam na swój kanał. Znajdziecie kilka filmików w tym temacie i będzie jeszcze więcej. Tymczasem, jeżeli filmik Ci się przydał, poproszę łapkę w górę, zachęci mnie to do robienia kolejnych filmików. A jeżeli coś się zaciekawiło, poproszę o obserwowanie kanału. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.